Cześć, tu Jaromir, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z programowania gier. Tym razem będzie podsumowanie krótkie, ale bardzo dużo rzeczy, że tak powiem, się napracowałem. Zresztą widać po datach, że w zasadzie <laughs> zajęło mi to sporo dni i tak sobie wieczorkami w różne dni siedziałem. W sumie to nawet ponad 20 godzin wyszło mi pracy, więc nawet jeden dzień jakiś tam gdzieś znalazłem wolny, jakiś było luzu trochę, więc coś tam porobiłem. Skutek jest trochę taki, że jestem umęczony jak nieszczęście. Ale tak, może najpierw jaki efekt w tym momencie udało mi się uzyskać. Więc mniej więcej przejdźmy może do tego całego tego. Przede wszystkim tak, wygląda to mniej więcej w ten sposób. Jeszcze mogą być błędy, że mamy dodane, przy teleportach animacje teleportów, mamy dodane kreski pomiędzy tymi, możemy się teleportować między różnymi elementami. Automatycznie jesteśmy teleportowani z klocka, który jest nieaktywny. Możemy sobie przeskakiwać między klockami, losowo oczywiście. O właśnie. No i zakładam, że już mi się nie będzie to sypało. <laughs> Duża część tego, co tutaj robiłem, to było przede wszystkim testowanie i poprawianie <laughs> pewnych błędów, których było dużo. Przede wszystkim tak, to co widzieliście tam kreskę, to dodałem tak zwane particle effects, efekty cząsteczkowe. To jest mniej więcej coś takiego jak particle effects, to są właśnie takie rzeczy, że dodajemy sobie, to jest zupełnie osobny jakby tutaj taki element, może włączę o taki, to jest mniej więcej coś takiego. To jest realizowane w taki sposób, żeby było szybko, możemy robić ogień, dym, wodę, różne jakieś takie rzeczy dzięki temu. Ja chciałem tutaj zmusić to do tego, żeby mi po takim jakby linii szła jakaś taka kropka, ale mi się to nie udało, dlatego że te zwykłe particle emitery to jest taki jak taki tak zwany emiter, z którego wyłażą te nasze tutaj takie cząsteczki i one podlegają jakimś tam zasadom ruchu, można to jakoś dowolnie w zasadzie kształtować, dodając tu różnego rodzaju modyfikatory. Natomiast mnie interesowało, żeby ten efekt był od do elementu jakiegoś obiektu, bo tak byłoby najszybciej zrobić. To się robi przy pomocy Beam Data, gdzie możemy ustawić target I rodzaj tego to jest tak jakby no, taki laser jakby, gdzie ustawiamy source i target. Natomiast to działa troszeczkę w ten sposób, że no właśnie, można sobie takie rzeczy robić, żeby on się ruszał coś tam i tak dalej pomiędzy tym, więc docelowo może się coś takiego uda zrobić. Natomiast ostatecznie stanęło po prostu tak, jak widzieliście tutaj, na takim najprostszym czymś takim. To znaczy, jak mam między dwoma obiektami, jak sobie przesuwam, to po prostu ten efekt cząsteczkowy jest. To jest tak, jakby cały czas był promień po prostu. Można by go ustawić tutaj, jeśli chodzi o czas trwania. Zresztą może pokażę wam to, tylko muszę później nie zapomnieć sobie to poprawić z powrotem. Lifetime mogę ustawić na przykład constant 1. Może nie lifetime, tylko target? Nie. Source, initial size, lifetime, beam data tutaj. Speed. Jak dam na przykład zamiast 0, czyli nieskończonej prędkości 10, to on tam powoli pewnie się będzie jakoś, nie wiem, może zamiast 10 dajmy 100. O, widać, że on tam się tak wydostaje i kończy w pewnym momencie. No więc ten efekt jakby ustawienie, żeby prędkość odpowiednia, długość życia tej cząsteczki była odpowiednia, jest trudne. Poza tym ona jest jakoś tak rozmywana tutaj automatycznie. W związku z czym no, na razie stanęło na tym, na czym stanęło. Może docelowo się jakoś tutaj te cząsteczki trochę jeszcze może pomodyfikuję, żeby były troszkę ładniej wyglądały. To była pierwsza rzecz. Druga rzecz, taka istotna, to zmieniłem implementację dla teleportacji. Do tej pory robiłem to troszeczkę w klocku, natomiast teraz zrobiłem osobny kontroler do tego. I tutaj teleport controller, tutaj wrzuciłem całą obsługę w tym momencie rejestracji teleportów, usuwania teleportów i tak dalej. Problem tutaj mam taki, że rejestrację teleportów zrobiłem sobie taką strukturę teleports info, gdzie mamy powiedzmy strukturę źródłowy klocek docelowy, żeby mieć informację od do, w którym miejscu jakby teleportujemy, z którego miejsca do którego. No i mamy tablicę tutaj, której po prostu zapamiętujemy te teleporty pomiędzy klockami i dodajemy tutaj też ten efekt cząsteczkowy. Tu się namęczyłem troszeczkę, bo mogłem ten efekt, jakby obiekt tego teleportu dodawać, tam miałem pewien problem do tablicy, ale to mi coś wieszało Unreala, nie wiem, coś się kiepściło. W związku z czym raczej wtedy robię tak, że dodaję po prostu te teleporty, a później je wyszukuję, jak chcę je usunąć na przykład po nazwie źródła i docelowego. Ustawiam też różne właśnie parametry do tych particle effect tutaj.
w tych teleportach i tak dalej. Więc cały ten teleport controller, on tu ma mnóstwo różnych funkcji, które porobiłem i z poziomu levelu level BP blueprintu mogę to wszystko ustawiać. No właśnie, <laughs> przy okazji natrafiłem na parę problemów, o których za chwilkę tam opowiem. Dodałem teleportację pod klawiszem spacji, ale to będzie na chwilę, bo docelowo będę chciał zrobić tak, że teleportacja będzie, jak wejdziemy do tego, jak sobie utworzymy teleport, jak dojdziemy dopiero do tego teleportu. Teraz widać, że tam jest jakby kolizję mam tego postaci z tym klockiem. Z tym też się namęczyłem, też były różne tam problemy związane takie, że wtedy mi pauzowało generalnie grę. Nie pauzowało grę, tylko ten, mimo że poustawiałem odpowiednie tutaj w check collision. Zaraz, ja muszę chyba zamknąć okno, bo tam jakieś hałasy mam na zewnątrz. Niewykluczone, że też będę miał telefon pilny, ale to zobaczymy. Jak mamy tutaj to check collision, więc tutaj check overlapping components. Okazuje się, że jeżeli dodałem do tego klocka teleport jako komponent jakiś i to był taki komponent flipbook z animacją, jak było widać, jak można było zauważyć, to zaraz też pokażę, to okazuje się, że to też było wykrywane, mimo że ustawiałem te kolizje, żeby było tylko spawnem, i tak to była kolizja wykrywana jako właśnie overlapping component. W związku z czym musiałem dodać tutaj odpowiednią filtrację, że jeżeli to jest odpowiedniego typu ten overlapping component, to go pomijamy. Więc ta filtracja kolizji też nie jest taka idealna, więc tutaj się też namęczyłem trochę, ale ostatecznie uzyskałem efekt, który mnie interesowało. Próby particles, zmiany grafiki, grafika, animacja teleportu. No to tu robiłem właśnie, dodałem coś takiego jak w teksturach, no to sobie dodałem pewne jakby odpowiednie sprite'y. Wyekstraktowałem na razie dwa sprite'y teleportu i one nie są jakieś ładne, ale i zrobiłem coś takiego, co się nazywa flipbook, czyli taka animacja i to jest właśnie dodane w tym momencie. Na razie tak wygląda, później ewentualnie się zmieni, bo może to nie jest zbyt ładne, więc takie rzeczy jakby pododawałem.
Zacząłem implementować też features tak zwane, bo będą różne teleporty, klejnoty, silniki i tak dalej. W związku z czym to zacząłem jakby implementować już podwaliny pod to wszystko robić. Zdecydowałem, że te features będą pamiętane w klocku, krótko mówiąc, gdzie będziemy mieć tutaj add feature, remove feature. Teleport też jest rodzajem feature'u, przy czym obsługa teleportu jest jakby zrobiona w teleport controller, ale dodawanie grafiki teleportu, czyli tej sprężynki, którą ja zrobiłem, to jest już wywoływane przez teleport controller, który dodaje, mówi klockowi: dodaj sobie tam grafikę w odpowiednim miejscu. Poprzez właśnie add feature. To jest jeszcze niekompletne, dlatego że docelowo będziemy tutaj różne właśnie cechy dodawać, typu silniki, nie silniki i tak dalej, więc jeszcze będzie to rozbudowywane. Tak samo remove feature. Chodzi o to, żeby móc właśnie dodawać tutaj w odpowiednie miejsca do tego klocka odpowiednie komponenty. To też jest pomyślane tak, że jak będziemy mieć jakiś taki klocek, powiedzmy, on ma zazwyczaj, każdy się chyba składa z czterech pomieszczeń, ale starałem się to robić automatycznie. No to zdecydowałem, że te feature'y czy łącznie teleporty będą dodawane tylko w odpowiednich lokacjach, tak jak tych pomieszczeniach. Co rodzi pewien problem, bo będziemy musieli pilnować tego. I tutaj też jest taki ciekawa, można powiedzieć, troszkę obserwacja co do mechaniki gry. Zadecydowałem, że będą dwa teleporty, że z każdego klocka może wychodzić dwa teleporty. W związku z czym musimy mieć, no, dwa mogą być zużyte na teleporty plus dwa pozostałe na jakieś features. Ale nie możemy dodać features za dużo, bo wtedy automatycznie, że tak powiem, nie będzie można dodać teleportów do tego klocka i moglibyśmy utknąć w tym klocku. W związku z czym pomyślałem sobie, że <clears throat> będziemy rezerwować tylko jeden będziemy rezerwować jedno pole na teleport, który musi być, a wszystkie pozostałe trzy będziemy mogli dodawać features, chyba że ktoś doda dwa teleporty, no to zostaną mu tylko dwa pomieszczenia. Ale zawsze będzie miał jedno wolne na jeden teleport gdzieś, żeby sobie zrobić. Więc takie założenie sobie tutaj przyjąłem tych moich specyfikacji. Właśnie, założenie zrobiłem.
Tak, to muszę, że tak powiem, sobie na zielono zrobić, żebym nie zapomniał. Przynajmniej jedno pomieszczenie jest wolne w klocku dla teleportu. No właśnie. Przy okazji, no więc implementacja tych features i tak dalej. Tu mnóstwo czasu spędziłem generalnie rzecz biorąc na testowanie poprawki błędów w teleportacji. Nie mogłem sobie z tym poradzić, mimo że jest niby proste, ale kurczę, nie jest proste tak naprawdę. Trafiłem na, tu sobie jakby podsumowywuję też problemy, które jakby programistyczne. Przede wszystkim oczywiście klasyczny błąd, który popełniłem. Jak mamy w pętle for each dla tablicy i będziemy chcieli z tej tablicy na przykład usuwać jakąś teleport, informację o teleporcie, to się to wszystko pochrzani. Dlaczego? To jest kurde taka pułapka, w którą, że tak powiem, wpada się bardzo pewnie każdy programista. Mianowicie jak to jest tablica, powiedzmy, i mamy tutaj jeden, pierwszy, drugi, znaczy od zera powinny być numerowane, nie? Trzeci, czwarty. I teraz tak, robimy iterator, że ten for each robi najpierw pierwszy, później drugi, później trzeci, później czwarty przegląda. Ale jeżeli dla drugiego nagle usuniemy ten drugi, to te dwa się przesuną na pozycję drugi, trzeci i w pewnym momencie na czwartego już wystąpi błąd. I te pętle nie są na tyle for each sprytne, żeby to automatycznie jakoś tutaj poinformować użytkownika. No i to robi bardzo trudne problemy takie runtime'owe do zdebugowania. Rozwiązanie jest proste. Zamiast używać pętli for each, robić reverse for each loop, czyli jedziemy po prostu od, kurde, nie to chciałem kliknąć. Jedziemy po prostu zamiast od przodu tym iteratorem, to jedziemy od tyłu po prostu, bo tylny element zawsze możemy usuwać z tablicy bez problemu. Tak samo zauważyłem, że coś jest nie tak przy usuwaniu w jednym ticku kilku obiektów przy pomocy destroy component. Jak są komponenty dodawane, na przykład te animacje tych teleportów i tak dalej, to trzeba je jakoś później usuwać, jak je niszczymy. Tutaj coś właśnie nie do końca chyba isValid zwraca w jednym ticku poprawną wartość, chociaż teoretycznie powinno. Nie wiem, to jeszcze jest do przetestowania. No oczywiście typowe random integer in range to jest moim zdaniem bug Unreal'a blueprintów, że jak się nie zrobi, że za random integer in range ustawi jakąś lokalną zmienną, to on sobie jakoś źle zamienia, powiedzmy, na ten kod i to też są runtime'owe jakieś trudne błędy. A kolejna rzecz, która zaczynam mieć wątpliwości co do synchronizacji eventów w Unrealu.
Mianowicie, jak mamy event game tick, który się wywołuje tam co 1/60 sekundy powiedzmy, ale mamy też eventy tak jakby asynchroniczne, gdzie dodajemy na przykład, naciskamy klawisz. Nie wiem, jak to jest kolejkowane, być może gdzieś to w dokumentacji piszę, ale ja się jeszcze jakoś nie doszukałem. Ale miałem pewne podejrzenia i w trakcie debugowania być może takie te rzeczy się działy, bo musiałbym to sprawdzić, ale już mi się nie chce, bo to się złożyło kilka moich błędów też z błędami właśnie tutaj prawdopodobnie, ale miałem pewne podejrzenie, że jeżeli na przykład robimy, no właśnie, zrobiłem sobie tu porządek i teraz nie wiem, co gdzie jest. Jeżeli robimy ruch aktywnych klocków w dół, czyli w pętli przeglądamy jeden klocek, drugi, trzeci, czwarty, piąty i tak dalej. I w tym momencie dojdzie z klawiatury na przykład teleportacja do klocka, który będziemy zaraz usuwać z klocków aktywnych, czyli tam nie powinniśmy teleportować, no to robią się różne problemy. W zależności od tego, jak jest synchronizowany game tick i ten event nasz. Podobnie jak w pętli byśmy chcieli na przykład tutaj zrobić, ustawić postać do teleportacji, no to mamy jeszcze kilka klocków do przeglądnięcia i jak tutaj byśmy robiłem teleportację w tym miejscu, no to wtedy, kurczę, mogłem teleportować do miejsca, w którym jakby za chwilę zostanie uznaczony jako nieaktywny. No co powoduje pewne problemy, bo wtedy utkniemy w tym nieaktywnym klocku, bo już jest on nie będzie badany później w następnych tikach, sprawdzany. W związku z czym przerobiłem to tak, że te wszystkie teleportacje i tak dalej zrobiłem na zasadzie takiej, że ustawiam pewną flagę. Dobra, tam na razie mamy teleportować postać, albo usunąć klocek, albo coś w tym stylu i GameTick po prostu wywołuje w GameTicku najpierw no, obsługę tych czasów, czyli spadanie klocków o jedno, wszystkich klocków w dół, generacja nowych klocków, później usuwanie teleportów, dodawanie teleportów i dopiero teleportacja postaci. Więc tak sobie jakby kolejkuję te wszystkie eventy z różnych miejsc właśnie w jeden game tick. Taką maszynę stanu trochę zrobiłem, bo to pozwala mi zapanować nad tymi właśnie takimi błędami różnymi, które mi się tutaj pojawiały. No i w zasadzie tyle zrobiłem <laughs> i to było te ponad 20 godzin. No jeszcze dzisiaj robiłem coś takiego, że robiłem porządkowanie blueprintów i opisów, co widzieliście, jakieś drobne poprawki i tak dalej, takie różne testy jeszcze. Zrobiłem sobie właśnie, jakie główne obiekty mamy, czyli mamy Game Instance, zmiany globalne, Level BP, obsługa gry i częściowo sterowanie z klawiatury, Character BP, obsługa ruchu postaci i animacji kolizji z features, klocek, realizacja zadań dla klocka, wygląd, ruch, teleport controller realizuje obsługę teleportów, no i MyKlocek Move AD komponent dołączany do klocek, żeby zapewniał obsługę tego ruchu. To jest taka jakby skrótowe podsumowanie tego, co zrobiłem i strasznie dużo czasu na to zużyło mi się, ale powiem tak, no <laughs> Może i dużo czasu na to jakby zużyłem. Tym niemniej jednocześnie projektuję grę, projektuję, no to jest takie jednocześnie projektowanie gry i jednocześnie uczenie się silnika, Unreala i tak dalej. Co dlatego jakby troszkę mi zwiększa ten czas, który muszę tutaj poświęcać na pewne rzeczy. Podejrzewam, że jakbym teraz się zabrał, wiedząc to, co już teraz wiem, to bym dużo szybciej tutaj pewne rzeczy osiągnął. No ale taki był cel tego projektu, żeby się pewnych rzeczy nauczyć. Powiem tak, że dużo też czasu schodzi generalnie na to, żeby te blueprinty sobie właśnie tutaj na te łączenie. Jeżeli bym przeszedł, jakbym miał pisać już następną grę, a może kiedyś tak będę, jak tą skończę oczywiście, to raczej przejdę już na pisanie, kurde, w C++, w Unrealu, po prostu kodu, bo to jest szybsze, <laughs> krótko mówiąc. Oczywiście będę się musiał znowu douczyć pewnych rzeczy, jak się tam coś nazywa, te funkcje pewnie się podobnie nazywają, ale trochę może inaczej. Coś już kiedyś sobie próbowałem, więc mniej więcej wiem, jak to wygląda. Natomiast, no bo tutaj nawet takie coś, że nie wiem, dodaję print string, żeby coś tam, no muszę te łączenia robić, to wszystko brzydko wygląda i tak dalej. W kodzie piszę print, coś tam i tak dalej. Jak nie potrzebuję tego wyświetlania informacji debugowych, komentuję tą linię, sprawa załatwiona. Tak samo pętle czy coś tam się szybciej tworzy, moim zdaniem, i różne, różne takie rzeczy. Więc, no więc tak to mniej więcej tutaj tak to wygląda. No i cóż, jakie są następne kroki tutaj tego wszystkiego? Następne kroki to prawdopodobnie będzie dokończenie tej implementacji. Właśnie, może zajmę się najpierw obsługą kolizji postaci z teleportem, żeby nie było teleportowania pod klawiszem spacji, tylko że postać musi wejść w ten teleport. Co też trzeba będzie sprawdzić, bo jeżeli teleport się zrobi w momencie, kiedy postać tam stoi, to automatycznie nas teleportuje. Ale to może być ryzyko. Może tak będzie działało i okej, zobaczymy. Właśnie, dodałbym więcej cech. Właśnie trzeba będzie się zastanowić nad tymi różnymi cechami, czyli jakiś teleport, silnik, paliwo, różne takie rzeczy. Dodać jakiś osobny kontroler prawdopodobnie do dodawania tych obsługi w ogóle spawnowania, czyli generacji tych wszystkich features, jak ja to nazywam, tych znajdziek w tym. No, features to są te znajdźki, tak na znajdźka.
Znajdźka. <laughs> No, tych wszystkich znajdziek. Więc to będzie trzeba zrobić osobny taki kontroler, który będzie to wszystko zrobił, przetestować i tak dalej. Tych flipbooków, animacji pododawać troszeczkę, działanie zaimplementować tych znajdziek też. Może tak features, znajdźki, implementacja ich działania. No i oczywiście trzeba będzie się też wziąć za ten. Trzeba będzie się wziąć za HUD i menu na pewnym etapie, żeby już zrobić jakieś takie menu do gry i tak dalej. Liczenie jakichś tam tych klocków spadających czasu, no nie wiem, właśnie to też trzeba będzie się zastanowić pod kątem mechaniki gry, co będzie zliczane i w ogóle. No dobra, to tyle na taki krótki odcinek, podsumowanie tych aktualnych prac. Zabieram się dalej do pracy, aczkolwiek już muszę powiedzieć, że jestem zmęczony jak nieszczęście, bo tyle godzin, ile już mi w tym wszystkim zeszło, to bym pewnie dwie serie ze Stellarisa, jedną z Battle Brothersa i jeszcze coś ponagrywał. No, może przesadzam, <laughs> ale pewnie bym dużo rzeczy ponagrywał. Nawet nie wiem, czy to się nie skończy tak, że będę troszkę mniej odcinków publikował, bo mi się zapasy kończą nagrywanych tych, a no chcę najpierw skończyć ten projekt, a później się brać za nagrywanie następnych rzeczy. Ach. Znaczy, jak to będzie publikowany ten odcinek, to już będzie wszystko gotowe, czy powiedzmy większość rzeczy gotowe z tym, więc to teraz tylko tak mówię, żeby było widać, jak takie zapiski dewelopera wyglądają. Okej, dobra, nie zanudzam, trzymajcie się do następnego odcinka, cześć.